Pałac w Antoninie zbudowano w latach tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset dwadzieścia cztery dla księcia Antoniego Radziwiłła jako pałac myśliwski. Ten ciekawy w swym kształcie budynek zaprojektował Karl Friedrich Schinkel. Drewniany pałac wzniesiono na podmurówce z rudy darniowej. Korpus główny ma kształt oktagonalny, do którego dobudowano cztery niższe skrzydła. Elewacja pomalowana jest na kolor tak zwanej żółci cesarskiej. Korpus główny ma cztery kondygnacje. Cztery kwadratowe skrzydła, w których znajdują się pokoje gościnne, nakryte są dwuspadowym dachem. Na szczycie głównego korpusu znajduje się widokowy belweder. Drewniane belki elewacji wykonane są z modrzewia. Całe wnętrze korpusu głównego zajmuje trójkondygnacyjna sala myśliwska wsparta na potężnej kolumnie doryckiej, w której znajdują się przewody kominowe dwóch kominków. Kolumnę i balustrady zdobią liczne trofea myśliwskie. Kominki znajdują się po przeciwnych stronach kolumny. Wewnętrzne galerie z drewnianą balustradą prowadzą do pokoi mieszkalnych w trzech skrzydłach. Czwarte skrzydło, frontowe, mieści klatkę schodową. Wnętrze sali zwieńcza ozdobny, promieniście belkowany strop. Podstawa kolumny mieszczącej kominki ozdobiona jest rzeźbami śpiących puttów. W sali myśliwskiej urządzono stylową kawiarnię, na dwóch górnych kondygnacjach znajdują się pokoje hotelowe. Do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku Pałac Radziwiłłów ulegał degradacji. Dopiero w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem przeszedł pierwszy remont, do którego walnie przyczynił się Jerzy Waldorff. Jego portret wisi na honorowym miejscu. W dwa tysiące trzecim roku za rewitalizację Pałac Radziwiłłów w Antoninie został uhonorowany prestiżowym wyróżnieniem Europa Nostra Award.
Klatka schodowa w centralnym ryzalicie prowadzi do galerii na drugiej i trzeciej kondygnacji. Z galerii wchodzi się do pokoi gościnnych w trzech skrzydłach pałacu. Na drzwiach znajdują się tabliczki informujące, kogo i kiedy gościły poszczególne pokoje. Pałacowi patronuje Chopin, który dwukrotnie gościł u Radziwiłłów, dawał lekcje młodziutkiej księżniczce Wandzie Radziwiłłównie i komponował między innymi poloneza C-dur op. trzecie i trio fortepianowe G-moll op. ósme dedykowane Antoniemu Radziwiłłowi. Na ścianach zawieszono kilkanaście fotografii zatytułowanych Śladami Chopina. W gablocie znajduje się kilka pamiątek po wielkim kompozytorze, medale, odlew jego ręki i maska pośmiertna. Na trzeciej kondygnacji można się przyjrzeć z bliska misternie zdobionemu stropowi. Przez rozetę centralnego skrzydła widoczny jest podjazd, pomnik Chopina oraz część parku angielskiego i antoniński staw. Po lewej stronie głównych drzwi umieszczono tablicę upamiętniającą dwukrotny pobyt Fryderyka Chopina w pałacu Radziwiłłów. Pośrodku placu przed pałacem, na klombie, wzniesiono pomnik kompozytora. Jego autorem jest Marian Owczarski. Pomnik odsłonięto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Dziś Pałac Radziwiłłów rozbrzmiewa jego muzyką, odbywają się koncerty i coroczne imprezy, w tym Międzynarodowy Festiwal Chopin w barwach jesieni. Tymczasem w parku angielskim otaczającym pałac panuje wiosna i tylko padający od niedawna deszcz nie pozwala na dłuższe spacery. Na stronie internetowej hotelu i restauracji w Pałacu Radziwiłłów czytamy: Są takie miejsca na ziemi, które bogowie obdarzyli szczególnymi względami, które przyciągają sławy, są natchnieniem dla artystów. Do takich miejsc należy Antonin, pięknie położony między Ostrzeszowem a Ostrowem, do którego chętnie ściągają miłośnicy muzyki, kultury, przyrody i spokoju.
I trudno się nie zgodzić z tymi słowami. Na tej planszy pokazano drzewo genealogiczne antonińskich Radziwiłłów. Ostatnie spojrzenie na ten piękny przykład romantycznego klasycyzmu i pora ruszać w dalszą drogę.